Poznaj pięć faktów na temat pierwszej wojny światowej. Big Bertha była ponad czterdziestoośmiotonową haubicą używaną przez Niemców w pierwszej wojnie światowej, nazwaną na cześć żony konstruktora, Gustawa Kruppe. Mogła wystrzelić pocisk o masie dziewięćset trzydzieści kilogramów, dwa tysiące pięćdziesiąt funtów, na odległość dziewięć i trzy dziesiąte mili, piętnaście kilometrów. Jednak jej montaż przez dwustuosobową załogę zajmował od sześciu godzin do kilku dni. Niemcy posiadali trzynaście takich gigantycznych dział, które stały się częścią ich tak zwanych cudownych broni. Na początku czołgi były nazywane okrętami lądowymi. W celu ukrycia ich prawdziwego przeznaczenia Brytyjczycy zdecydowali się nadać im nazwę kodową czołgi, sugerując, że są to pojazdy służące do transportu wody. Francuski podporucznik Alfred Joubert, tuż przed swoją śmiercią, napisał w swoim dzienniku: Ludzkość jest szalona. Musi być szalona, skoro robi to, co robi. Jakie sceny grozy i rzezi. Nie potrafię znaleźć słów, by wyrazić moje wrażenia. Piekło nie może być tak straszne. Ludzie są szaleni. Wielu Amerykanów, którzy nie zgadzali się z decyzją o neutralności U S A, wstąpiło do francuskiej Legii Cudzoziemskiej lub Armii Brytyjskiej i Kanadyjskiej. Grupa amerykańskich pilotów utworzyła Lafayette Escadrille, jednostkę bojową, która stała się jednym z najlepszych oddziałów francuskich na froncie zachodnim. Na początku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku brytyjscy kryptografowie rozszyfrowali telegram niemieckiego ministra spraw zagranicznych Artura Zimmermanna do niemieckiego ambasadora w Meksyku. Telegram zachęcał Meksyk do przeprowadzenia ataku na terytorium U S A w zamian za pomoc w odzyskaniu utraconych ziem. Brytyjczycy przez ponad miesiąc ukrywali informację przed U S A, planując ujawnienie jej w odpowiednim momencie, aby skłonić Stany Zjednoczone do przystąpienia do wojny. Chcesz więcej takich faktów? Polub, zasubskrybuj.